Sport jak narkotyk. Jako dziecko cierpiał na zapalenie opon mózgowych. W wyniku użytych podczas terapii zastrzyków zaczął tracić słuch i wzrok. Słyszy słabo, widzi głównie mgłę, rozróżnia pory dnia, ale nie przeszkadza mu to realizować sportowych pasji. Pan Zdzisław Koziej od dwa tysiące szóstego roku trenuje w klubie Hetman Lublin. Jego pasją są kręgle i bowling. Nie jest pierwszym miłośnikiem tej dyscypliny przedstawianym na naszych łamach. Wcześniej pisaliśmy o Marioli Maćkowiak, która także święci sukcesy zarówno w kręglach, jak i w bowlingu. Od biegania, przez piłkę, po kręgle. Zaczynał od zupełnie innej dyscypliny. Najpierw biegał i to z sukcesami, od Mistrzostw Polski na krótkich dystansach, aż po maratony, biegi na dziesięć kilometrów i wreszcie supermaraton. Dziś nie biega dla trofeów, jedynie w domu dla rekreacji. Korzysta z domowej bieżni, brakuje mu przewodnika, który mógłby z nim pobiec w terenie. Dziennie robi dystans około ośmiu kilometrów. Od dwa tysiące siódmego roku jest członkiem kadry narodowej w kręglach klasycznych. Wystartował w Mistrzostwach Świata w Koszycach. Medalu nie przywiózł, ale zrobił świetny wynik. Potem, podobnie jak w bieganiu, krok po kroku podnosił formę i odnosił coraz większe sukcesy. W tym roku także ma wystartować na Mistrzostwach Świata. Zawody odbędą się w maju w Koszycach. Ma także w planach inne zawody. siódmego maja wylatuje do Korei na międzynarodowe rozgrywki. Pan Zdzisław grał także w piłkę bramkową, nazywaną torbal. To odmiana piłki nożnej dla niewidomych, gdzie gracze korzystają ze specjalnej piłki wydającej dźwięki, toczącej się po boisku. Później zmienił dyscyplinę na goalball. To nowocześniejsza odmiana piłki dla niewidomych. Startował między innymi w Norwegii na międzynarodowych mistrzostwach. Machina, która napędza się sama. Co jest jego największym sukcesem? W dwa tysiące trzynastym roku w kręglach klasycznych ustanowił rekord Europy, sześćset pięćdziesiąt punktów na zawodach w Serbii. W tym samym roku w Pradze zdobył aż pięć medali. Jeśli chodzi o biegi, jego rekordowy czas to przebiegnięcie maratonu w dwie godziny i pięćdziesiąt jeden sekund. W kolekcji łącznie ma dziewiętnaście złotych medali z lekkoatletyki, a w bowlingu dziesięć złotych krążków. Co roku zdobywa złoto w Mistrzostwach Polski w bowlingu od dwa tysiące siódmego roku. Pytano o swoją sportową pasję, mówi, że to jest jak narkotyk. Najpierw bieganie, potem piłka. W kolejnych zawodach pociąga go rywalizacja, sport wzbudza w nim wolę walki. Jak sam przyznaje, to sposób, by nie myśleć o problemach, o pogarszającym się wzroku. Po godzinie treningu od razu czuje się lepiej, a kolejne sukcesy napędzają go do dalszej pracy. Częste treningi gwarantują mu także dobrą formę. Chwali się, że praktycznie nie choruje. Jak widać, pasja sportu to taka choroba, która potrafi skutecznie odstraszyć wszystkie inne.
Projekt Zielone Światło dla aktywnego rozwoju osób głuchoniewidomych dwa współfinansowany jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.